Bardzo droga młodzieży, drogie siostry, drodzy bracia, to już drugi dzień naszych rekolekcji. Dla tych, którzy nie mogli z nami wczoraj, przypominam, że staramy się znaleźć drogi do szczęścia. Zastanawiamy się, co zrobić, jak postępować, żeby nam wszystkim było lepiej. Wczoraj mówiliśmy o tym, że ani kariera, ani pieniądze, ani zdrowie, ani milion przyjaciół na Facebooku, że to nam szczęścia nie da. Że prawdziwe szczęście to tylko u Pana Boga. U Boga, który jest źródłem szczęścia, który chce nam to szczęście dawać. Zatem głęboka wiara w Jezusa, w to, że On chce nas prowadzić do naszego szczęścia, to jest, słuchajcie, taka pierwsza i najważniejsza droga do szczęścia. Dzisiaj, słuchajcie, kolejna droga, czyli co zrobić, jak postępować, aby być szczęśliwym. Mam do Was, moi drodzy, pytanie. Kto z Was, słuchajcie, ma przyjaciela, choćby jednego? Jest ktoś taki, ma przyjaciela albo przyjaciółkę? Proszę, ręka do góry. Ile jest takich osób w kościele? No ja też mam. Jest nas parę. Dobrze, słuchajcie. I dobrze jest mieć przyjaciela, przyjaciół? Czy nie dobrze? Chyba dobrze, prawda? Bo z przyjacielem można o wszystkim porozmawiać. Można powiedzieć, jak się... Już opuśćcie dłoń, dobrze. Można powiedzieć, co się dzieje w moim życiu. Jak mi jest smutno, można porozmawiać, wyjaśnić. No, przyjaciela jest mieć bardzo dobrze. A czy, słuchajcie, kto jest naszym najważniejszym przyjacielem, najlepszym przyjacielem? Najlepszy przyjaciel wszystkich ludzi, każdego człowieka. Jezus, no bardzo ładnie mówisz, dokładnie tak. Słuchajcie, przyjaciel taki człowiek, on może czasem nas zawieść, może coś złego powiedzieć, coś nas zasmucić, ale Jezus, ten, który jest najlepszym przyjacielem, to on nas nigdy nie zasmuci, on nas nigdy nie skrzywdzi i on nas nigdy nie zrani. Co więcej, słuchajcie, Pan Jezus, On wie, że czasem my możemy gdzieś w swoim życiu narozrabiać, że czasem w tym naszym życiu no nie wszystko jest idealnie, że my Pana Jezusa kochamy, ale czasem ranimy Go naszymi grzechami, naszymi różnymi słabościami, bo każdy nasz grzech, każdy zły uczynek, no to jest zranienie Pana Jezusa. Młodsi, kiedy właśnie narozrabiają, to trzeba w domu co? Przeprosić, tak? Czy w szkole przeprosić, naprawić. Kiedy ja coś wysypię w domu, coś, czy śmieci jakieś wyrzucę, czy mąkę wysypię, to muszę posprzątać, pozbierać. No a my starsi, którzy narozrabiamy, zgrzeszymy, wtedy trzeba pójść do spowiedzi, Pana Boga przeprosić za to właśnie, co się źle zrobiło. A słuchajcie, spowiedź to jest taka łatwa sprawa, jak myślicie? No nie do końca, prawda? To nie jest taki bardzo łatwy sakrament. No bo przyjść i powiedzieć, ja źle zrobiłem, ja zbłądziłem, no to mało kto z nas lubi to robić. Niektórzy, słuchajcie, spowiedzi nawet się boją. Mówią, że to jest taki sakrament, Troszkę trudny. Kiedy ja myślę o spowiedzi, przypomina mi się, słuchajcie, ta dzisiejsza Ewangelia, przypowieść o synu marnotrawnym. Ona pokazuje, jaki jest Bóg, jaki jest nasz Ojciec w niebie. Zobaczcie, ten młodszy syn, on miał wszystko. Kochającego ojca, miał co jeść, miał co pić, miał gdzie spać, no wszystko miał. Ale to mu nie wystarczyło, chciał mieć jeszcze więcej. Wziął część pieniędzy, wyjechał w dalekie strony, zaczął się bawić, żył rozrzutnie. No i dopóki były pieniądze, były przyjaźnie, było miło, sympatycznie. Ale jak skończyły się pieniądze, no to zaczął cierpieć. Nie miał co jeść, nie miał co pić, nie miał gdzie mieszkać i chciał swój żołądek napełnić strąkami, tymi, co jadły świnie. Zatem jego sytuacja, słuchajcie, była beznadziejna. I dopiero wtedy on zrozumiał, że może wrócić do ojca, którego kocha. Słuchajcie, ten młodszy syn, jak myślicie, on się bał wracać do ojca, czy się nie bał? Nie bał się. Patrzcie, jak narozabiał, źle zrobił. Chyba się bał, prawda? Bo ten ojciec mógł go pogodzić, powiedzieć: synu, idź ode mnie. Chciałeś pieniądze, dostałeś. Chciałeś majątek, dostałeś. No, wykorzystałeś swoją szansę, więc teraz odejdź. Ale ten ojciec, patrzcie, on nie krzyczy, on nie wygania tego syna, on daje mu kolejną szansę. On się cieszy, że syn do niego wraca. I dokładnie tak samo jest, słuchajcie, dzień spowiedzi. Ten ojciec przypowieści z Ewangelii to jest taki sam jak nasz Ojciec Niebieski w dzień spowiedzi. On na nas nie chce krzyczeć, nie chce nas oceniać, ale chce nam pomagać. Chce, by nam było lepiej. Dlatego słuchajcie, jeśli ktoś boi się spowiedzi, no to niech przestanie. Tam w sakramencie pokut, pojednania, w konfesjonale Pan chce nam grzechy odpuszczać, chce, by nam wszystkim było lepiej. Dlaczego spowiedź nie jest łatwa? Dlaczego to jest, słuchajcie, trudny sakrament? Nieustannie o nasze dusze walczy zły duch, który nam podpowiada, a zrób coś złego, a nie idź do szkoły, a nie pomódl się, do kościoła nie idź. Zły duch, słuchajcie, on cały czas nam podpowiada, co złego zrobić. I jak grzeszymy, to nam pomaga. Ale później, jak mamy iść przeprosić, pójść do spowiedzi, no to ten zły duch, on w tym momencie tą odwagę nam zabiera. I mówi nam, nie idź do spowiedzi, a po co będziesz szedł, a nie rób tego. Bo wie zły duch, że każda spowiedź jest egzorcyzmem, jest uwolnieniem spod wpływu właśnie jego działania. Dlatego tak trudno jest, moi drodzy, pójść do spowiedzi, bo zły duch nam przeszkadza. Czasem, słuchajcie, jak ludzie idą do spowiedzi, to tak szukają w kościele, patrzą, gdzie jest jakiś ksiądz, tak patrzą, byle mi do proboszcza nie pójść, albo nie do znajomego księdza. I często ludzie szukają księdza starszego, głuchego, kogoś, kto nic nie powie, tylko szybko rozgrzeszy, żeby jak najszybciej. Często ludzie myślą sobie, a co ksiądz sobie o Mnie pomyśli? No oby tylko był stary jakiś ksiądz. Słuchajcie, zdradzę wam pewien sekret. Słuchajcie, wszyscy ludzie, i młodsi, i starsi, i siostry zakonne, i księża, my wszyscy bardzo podobnie grzeszymy. No nie tak samo, mamy inne grzechy, ale naprawdę wszyscy, moi drodzy, grzeszymy. Wszyscy w sposób bardzo podobny. Zatem idąc do spowiedzi, nie przejmujcie się tym, co ksiądz sobie o mnie pomyśli, bo te nasze grzechy, one wszystkie się powtarzają. Kiedyś mi taki młody człowiek mówi, proszę księdza, no ale mam iść do księży do spowiedzi, no a ksiądz też grzeszy, prawda? Ja mówię, no tak, też grzeszę i też się spowiadam. Zatem jaki jest sens spowiedzi u kogoś, no, kto też grzeszy? W pierwszym czytaniu dzisiaj słyszeliśmy takie bardzo wyraźne zdanie, że każdy arcykapłan, on współczuje ludziom, ponieważ podlega też słabościom. Gdyby, słuchajcie, ksiądz nie grzeszył, gdyby ksiądz był bezgrzeszny, no to on dopiero by nas, grzeszników, ostro traktował, dopiero by na nas krzyczał i złościł się, bo by nas nie rozumiał, bo by nie wiedział, czemu my grzeszymy. No a skoro ksiądz też grzeszy, też czasem upada i też do spowiedzi idzie i też mówi, odpuść mi, ojcze, grzechy, bo żałuję, bo wiem, że źle zrobiłem. Skoro on prosi o miłosierdzie, to jest mu łatwiej nas, grzeszników, zrozumieć i jest mu łatwiej nam pomóc. Zatem to, że kapłani też upadają, to jest, słuchajcie, bardzo dobre dla nas, bo kapłanowi, który się spowiada, łatwiej jest nas, spowiadających, zrozumieć. Niektórzy, słuchajcie, szukają księży takich właśnie starszych, głuchych. Często się boją, żeby ksiądz przy spowiedzi o nic nie zapytał, żeby tylko było tak szybko, bez bólu i od razu żeby wyszedł. No ale kiedy do lekarza idę, kiedy mówię lekarzowi, panie doktorze, coś mnie boli w brzuchu. No to lekarz się spyta, ale gdzie cię boli w brzuchu? Bo brzuch jest duży, może z lewej strony, z prawej strony, wyżej, niżej. No gdzie cię boli? Lekarz się nie zapyta, jak cię boli? Czy mnie to swędzi, czy mnie kłuje, czy mnie piecze, no jaki to jest ból? I tak samo ksiądz, słuchajcie, w konfesjonale nas się dopyta o coś, jeśli czegoś nie rozumie, tak jak lekarz. Bo jeśli ja powiem przy spowiedzi, byłem niegrzeczny, to co to znaczy być niegrzecznym? Być niegrzecznym to jest czy pluć, czy źle mówić, czy wybić szybę, coś jeszcze innego. Co to znaczy? Ksiądz dopyta tylko wtedy, kiedy właśnie czegoś nie wie, nie z ciekawości, ale po to, żeby nam pomóc. Niektórzy, słuchajcie, mówią, że ciężko się spowiadać, bo te nasze grzechy, one się powtarzają. I co z tego, że ja się wyspowiadam, pójdę do spowiedzi, kiedy za jakiś czas ja znowu w ten sam sposób zgrzeszę. Mam, słuchajcie, dla was kolejne pytanie, bardzo trudne. Kto z was ma gdzieś tam koło domu, czy w rodzinie ogródek? Kto choć raz coś w ogródku kopał? Czy coś tam wsadził, czy siał?
Jakieś warzywa, czy owoce, czy kwiaty. Jest ktoś taki? No, kto się nie chodzi do ogródku? Jest nas parę osób, słuchajcie. I to popatrzcie, już dziękuję, opuśćcie. To nie jest prosta sprawa, prawda? Bo jak się coś zasadzi, jakieś warzywa czy kwiatki, no to po jakimś czasie są chwasty, trzeba iść, trzeba plewić, chylić się, garbić. I to jest trudna praca. I popatrzcie, minie jakiś tydzień czy 2 tygodnie i znowu trochę słońca, trochę deszczu, trzeba znowu plewić. I znowu jest ta sama praca. Znowu trzeba się pochylić, garbić i znowu plewić. I minie tydzień, 2 tygodnie i znowu to samo. Trochę słońca, trochę deszczu i znowu plewienie, i znowu pochylanie się. I to jest taka, słuchajcie, bardzo trudna, bardzo żmudna praca. Ale po jakimś czasie tego regularnego plewienia te owoce będą już tak duże, że plewić nie trzeba będzie. I tak samo jest przy spowiedzi. Poprzez regularne spowiadanie się, regularną pracę nad tymi samymi grzechami udaje nam się, moi drodzy, zwalczyć te grzechy. Jest ich coraz mniej, gdy spowiedzi do spowiedzi. Tak jak przy plewieniu. W końcu nie trzeba będzie się z tych różnych grzechów spowiadać. Niektóre grzechy, one znikną całkiem, no, niektóre mogą być nowe. Jak się, moi drodzy, dobrze wyspowiadać? Trzeba zawsze powiedzieć Panu Bogu szczerze i dokładnie, co złego się zrobiło, za co się żałuje. Nie można, moi drodzy, nic oszukiwać, bo to się nie oszukuje księdza, ale oszukuje się Pana Boga. Pan Bóg przecież widział, kiedy grzeszyliśmy. Pan Bóg ma świadomość tych naszych słabości. Dlatego trzeba bardzo wyraźnie, wprost powiedzieć, co złego się zrobiło. Słuchajcie, powiem taką historię, taką bardzo niezwykłą. Kiedyś gdzieś ktoś w taki sposób się spowiadał. Mówi taki księdz przy spowiedzi, że on znalazł łańcuch. Więc ksiądz się dziwi, no ale jaki łańcuch? O co chodzi? No leżał na łące, znalazłem, sobie wziąłem. Więc ksiądz myśli, to pan ten łańcuch ukradł, tak? No ukradłem, proszę księdza, tak. Ale ksiądz dalej myśli, no łańcuch na łące sobie leżał tak samo, tak dziwnie troszeczkę. Ale pusty ten łańcuch był? A ten pan mówi, no nie, no krowa była na końcu łańcucha. No i popatrzcie, pan komuś krowę ukradł, a się spowiadał, że łańcuch wziął. Także bardzo niedobrze, bo taka spowiedź jest nieważna, jeśli ktoś oszukuje. Nie można, moi drodzy. Trzeba wszystko wprost powiedzieć, co się złego zrobiło, otwarcie. A też, moi drodzy, gdy się szczerze wyspowiadamy, kiedy Pan Bóg nam rozgrzeszy nasze grzechy, nasze słabości, to tego, co było za nami, tego już nie ma. Pan Bóg to zabiera. I Pan Bóg mówi nam, zacznij od nowa, zacznij jeszcze raz. Teraz już możesz iść bez grzechów przez swoje życie. Teraz będzie ci łatwiej. Kiedy mamy czyste serca, kiedy możemy Jezusa do swojego serca przyjąć, to jest, słuchajcie, najlepsza droga do szczęścia. W czystym sercu, takim, którym jest Pan Bóg, tam też jest szczęście, tam też jest radość. Dlatego, słuchajcie, gorąco was zachęcam.
Tutaj jutro u nas będzie spowiedź. Także kto może, przyjdźcie, nie bójcie się, warto skorzystać. Ja wam, moi drodzy, obiecuję, że ani bić, ani gryźć, ani pluć nie będziemy. A co więcej, widzę, że fajni jesteście, więc po znajomości tylko dla was pokuty będą niższe niż ceny w Biedronce. Może tak być, moi drodzy? Przyjdźcie, nie bójcie się, do spowiedzi warto. Także, moi drodzy, zachęćcie w domu swoich rodziców, znajomych, przyjaciół, powiedzcie mamie, tacie, babci, dziadkowi, że warto jutro przyjść do spowiedzi, aby nam się wszystkim lepiej żyło. Amen.